28 wrzesień 86. Dziś Jezus ukazał mi w wizji duchowej wyraźny obraz mnie samej. Zagubiona duchowo, otoczona bagnami, odizolowana. Wśród uschniętych drzew rozpoznałam szukającego mnie Jezusa. Jestem tu, to ja, Jezus, odnalazłem Cię. Chodź, pozwól mi pokazać Ci drogę powrotną. Posłuchaj mnie, ja, Jezus, jestem drogą. Zawsze, gdy czujesz się zagubiona, wezwij mnie. Przyjdę do Ciebie i pokażę Ci drogę. Ja jestem drogą. Jezus odnalazł Cię. Jezus tak powiedział. Ja jestem drogą.